Po pierwsze, sygnał na sygnalizatorze zezwala albo zakazuje wjazdu za sygnalizator. Po drugie, zupełnie inne przepisy mówią, kiedy można wjechać na skrzyżowanie. Po trzecie, trzeba wiedzieć, gdzie zaczyna się skrzyżowanie i gdzie jest obszar skrzyżowania. Po czwarte, jeżeli wjechałem za sygnalizator i miałem możliwość wjechania na skrzyżowanie i będąc za sygnalizatorem na skrzyżowaniu zmieniła się faza, to egzaminator nie może mnie za to oblać, nie może dać za to błędu, a policjant nie może wystawić za to mandatu. Proste. Aha, jeszcze jedno, zaraz się będą czepiać. Nie możesz wjechać na, na skrzyżowanie przy zielonym świetle, jeżeli nie masz pewności, że opuścisz to skrzyżowanie na zielonym świetle. Czyli jeżeli nie ma możliwości wjechania na skrzyżowanie tak, żeby to skrzyżowanie opuścić na zielonym, to na skrzyżowanie wjechać nie możesz.